Cześć maluchy! Czy wiecie, że już minął tydzień, odkąd czytaliśmy ostatnią przygodę Reksia? W ubiegłym tygodniu Reksio wybrał się na spacer do zoo, natomiast w tym wybierze się do lasu. My od poniedziałku też mamy taką możliwość, więc serdecznie polecam Wam te spacerki, żebyście mogli się troszeczkę przewietrzyć, dotlenić i poobcować z przyrodą. Tymczasem posłuchajcie, co przytrafiło się Reksiowi i jego przyjaciołom. Opowiadanie nazywa się Niewidzialny pies. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja Wam znowu przedstawię bohaterów tego opowiadania. W opowiadaniu występują kury, Proniec, nasz ukochany Reksio, świnka Balbinka, kogut, kot Mruczysław, przyjaciel z podwórka obok, czyli Azor, nasz mądry koń Maurycy oraz krowa Krasula. Bardzo dużo bohaterów tym razem, a więc przechodzimy do przygody. To był prześliczny spacer. Reksio i Azor maszerowali wesoło leśnym duktem. Po drodze skubnęli trochę jagód, a teraz spoglądali łakomie na krzaki dojrzewających w słońcu malin. Pyszne są, westchnął Reksio. Szkoda, że takie kolczaste. Nieopodal w trawie coś się poruszyło. Przystanęli. Spójrz, szepnął Azor. To ogon. A jaki długi. A gdzie jest pies? Nie widzę, odszepnął Reksio. To sam ogon. Pies jest niewidzialny. Zebrane na podwórku zwierzęta, spójrzcie, wszystkie zwierzątka się pozbierały tutaj, słuchały opowieści Reksia z wielkim zaciekawieniem. Więc mówisz, że jak wyglądał? Dopytywała się krowa Krasula. Był długi, lekko błyszczący, chyba taki szaro-zielonkawy. Rozgorączkowany Reksio starał się jak najdokładniej opisać ogon niewidzialnego psa. A skąd wiesz, że to był niewidzialny pies? Spytał Mruczysław. A może kot? Ja też mam długi ogon, powiedział z godnością. I ja, dodała kocia mama. Jeśli już o to chodzi, to mój także jest długi i błyszczący, pochwalił się koń Maurycy. Zademonstrował swój piękny, lśniący ogon. Spójrzcie, tak wygląda piękny ogon naszego mądrego Maurycego.
Ale zielonkawy mam tylko ja, wykrzyknął kogut. To z pewnością był ogon zaczarowanego, niewidzialnego koguta. A dlaczego nie kury? Oburzyła się gdaczka. Mojemu ogonowi też niczego nie brakuje. Trochę się poddenerwowały te zwierzęta, zobaczcie. Ale to był prawdziwy ogon, wyrwało się nieopatrznie Reksiowi. Nie taki jak wasze. Ach, tak! Więc nasze ogony są nieprawdziwe, zawołały oburzone kury. Coś podobnego. Nie będziemy słuchać tych impertynencji. I obrażone odeszły. Impertynencje to są takie, słuchajcie, obraźliwe uwagi. Nie widzę innej rady. Musimy wybrać się do lasu i na własne oczy zobaczyć tego niewidzialnego psa, zdecydowała świnka Balbina. Albo kota, mruknął Mruczysław. Albo konia, dodał Maurycy. Albo koguta, upierał się kogut. Zobaczyć tego kogoś, kimkolwiek jest, ucięła spór świnka. Ja przynajmniej wiem, że to nie mój ogon, bo mój jest różowy i fantazyjnie zakręcony. Spójrzcie, ogon naszej świnki Balbinki. Poszli więc wszyscy. Reksio i Azor prowadzili całą wyprawę. Zatrzymali się przy krzakach malin i z napięciem wpatrywali się w trawę. Tu był, szepnął Azor. Ciii. Stali nieporuszenie, nawet kogut nie zerwał wiszących tuż przy jego dziobie malin. I wtedy go zobaczyli. To żmija! Wrzasnęła przerażona kocia mama. Uciekajmy! Ona gryzie, jest strasznie niebezpieczna, zawołały zwierzęta. Słyszałyśmy, jak Adaś czytał o tym w książce. Spokój! Huknął mądry koń Maurycy. To nie żadna żmija, ani niewidzialny pies. To wąż. Węże też gryzą, szepnął Mruczysław. Ale nie ten. Zresztą spytajcie go sami. Pewność, z jaką mówił koń Maurycy, nieco uspokoiła wszystkich. Przepraszam, cichutko odezwał się Reksio. Kim pan jest? Jestem zaskrońcem, powiedział wąż pięknym, głębokim basem. Proszę się nie bać, nikogo nie ugryzę. Wyszedłem pogrzać się w słońcu. Spójrzcie, tutaj mamy naszego zaskrońca. Pan lubi słońce tak jak ja, ucieszył się kot Mruczysław. A wodę też? Dopytywała się kaczka Kwaczka. Naturalnie, uwielbiam pływać.
A na drzewa pan się wspina? Zagadnęła kocia mama. Zdarza się, uśmiechnął się zaskroniec. Moi egzotyczni krewni żyją na drzewach, ale ja wolę ziemię. Pan jest ogromnie sympatyczny, powiedziała krowa Krasula. I z tymi żółtymi plamkami na skroniach wygląda pan niezwykle interesująco. Miło było pana poznać. Spójrzcie, tutaj zaskroniec ma takie żółte plamki i stąd też bierze się jego nazwa. Tak? Na skroniach ma żółte plamki. Jeszcze nie raz się spotkamy. Do zobaczenia, powiedział zaskroniec, znikając w trawie. Spójrzcie. Na podwórku obrażone kury siedziały przy studni. Indyk Izydor, również obrażony, bo nie powiedziano mu o wyprawie do lasu, gulgotał zdenerwowany. Przepraszam, nie chciałem was urazić, powiedział Reksio. Macie piękne, najprawdziwsze ogony. A tam w lesie to wcale nie był niewidzialny pies. Tylko niewidzialna kura, zawołała Gdaczka z nadzieją w głosie. Nie, to był całkiem widzialny, bardzo elegancki, dobrze wychowany i niezwykle miły wąż zaskroniec. Aha, powiedziały kury. Elegancki. To niespotykanie ważne w dzisiejszych czasach. Bardzo nam się to podoba, powiedziały kury. I tak się kończy opowiadanie o Reksiu i jego przyjaciołach w lesie. Ja też Wam, kochani, życzę ciekawych spacerów po lesie, w którym będziecie mogli spotkać jakichś jego sympatycznych mieszkańców. Obserwujcie przyrodę, oddychajcie świeżym powietrzem w lesie. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Ściskam Was mocno. Pa, pa!